Witam. Dziś bierzemy na warsztat coś wyjątkowego, czyli album Fafhrd i Szary Kocur, klasykę fantasy w komiksowym wydaniu, którą na nowo odkrywa dla nas wydawnictwo Lost in Time. Jeśli kochasz miecz, magię i przygody, to rozsiądź się wygodnie, bowiem ten album to podróż, którą zapamiętasz na bardzo długo. Ten potężny omnibus to adaptacja opowiadań Fritza Leibera, jednego z ojców nowoczesnego fantasy. Leiber nie tylko współtworzył gatunek magii i miecza, ale także wykreował duet, który do dzisiaj inspiruje twórców na całym świecie – Fafhrda i Szarego Kocura. Wydanie łączy dwie zupełnie różne adaptacje. Jedną z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku autorstwa Checchina i Mignoli, a drugą starszą z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego, przygotowaną dla D C Comics przez Daniela O'Neilla, również z udziałem Checchina. I właśnie ten kontrast sprawia, że lektura staje się fascynującą podróżą przez historię komiksu. Zaczynamy od wersji Mignoli. Już tutaj widać jego charakterystyczny styl, mroczny, surowy, nastrojowy. Sam Mignola uważa tę adaptację za jeden ze swoich najważniejszych projektów przed Hellboyem. Kolory Sherlyn Valkenburg doskonale współgrają z ilustracjami, a scenariusz Checchina zagłębia psychologię bohaterów, nie tracąc przy tym lekkości oryginału. Dla kontrastu adaptacja z lat siedemdziesiątych, nosząca jeszcze ślady epoki superbohaterskiej. Stroje postaci są mocno umowne, narracja bywa uproszczona, a momentami można odnieść wrażenie, że D C chciało stworzyć własnego Conana. Niemniej nawet jeśli niektóre scenariusze wydają się powierzchowne, to ich wartość historyczna jest nie do przecenienia. To dokument tego, jak rodziła się komiksowa mitologia fantasy. Warstwa graficzna komiksu to zaś prawdziwa uczta dla oczu. Mignola, Checkin, Simons, Starlin, każdy z tych artystów wnosi coś unikalnego. Ich kreska jest wyrazista, dynamiczna i pełna detali. Do tego świetną robotę robią tu tuszerzy Alan Williamson, Al Milgrom i legenda kolektywu Crusty Bunkers. Sprawia, że plansze nabierają głębi i mroku. Na deser liternictwo Oakley, Heisler udowadniają, że ważne jest dobre rozmieszczenie tekstu i ich praca to czyste mistrzostwo. Fafhrd i Szary Kocur od Lost in Time to więc coś więcej niż tylko zbiór komiksów. To pomost między literaturą a sztuką sekwencyjną, między złotą erą komiksu a współczesnym podejściem do narracji wizualnej. To obowiązkowa pozycja nie tylko dla fanów fantasy, ale dla każdego, kto ceni sobie kunszt opowiadania historii. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobała Wam się ta recenzja, zostawcie łapkę w górę, suba i napiszcie w komentarzu, czy znacie przygody tytułowej dwójki. Po więcej recenzji komiksów, książek i sprzętu wpadnijcie na bloga Popkulturowy Kociołek. Link znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.